Cześć, z tej strony K K Wilqu. Witam w kolejnym odcinku z serii na tym kanale. W tym odcinku, no już jest piąta nad ranem następnego dnia. I pojadę sobie w tym momencie zobaczyć, jak tam moje drugie pole wygląda. Albo najpierw zobaczyć, czy kury już jajka dały. O, są jajka. No to przy okazji zbierze się trochę jajek. Będzie zawsze to coś. No, widzę, że pole sobie pięknie rośnie. Jak tam nawodnienie? No, jeszcze jest ok. Teraz pojadę zobaczyć do sadu i za chwilę pojadę też sprzedać te jajka. Ciekawe, ile kasy za nie dostanę. No myślę, że już raczej będę miała dwanaście tysięcy w kieszeni. Że w sensie, że dobiję do tej liczby, no bo jakbym za tyle koszu... Boże, za, no za tyle jajek miała dostać... Yy, o, są już, są jabłka. Jakbym za tyle jajek miała dostać dwanaście tysięcy, to ja nie wiem, co by się musiało stać. Przecież to by była ogromna sumka i to za jakieś... Ile to jest koszyków jajek? No, nawet nie jakoś bardzo dużo. Więc... No... To by było ciekawe. I dziwne mocno. Ile zarobię? Ile, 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 ile? I prawie dwie stówki. No to w sumie nie jest źle. Jest nawet dobrze. No i nareszcie można przewieźć jabłuszka. Na to czekałam, bo z tego będzie naprawdę dużo pieniędzy. No jeszcze się zaczeka, aż moje drugie pole urośnie. I będzie wszystko dobrze. Może sobie nawet szklarnię uda mi się kupić. W tym odcinku albo w następnym odcinku. Nie wiem, zobaczę jeszcze. O, nawet mi się trochę już auto zdążyło ubrudzić. Kurczę, nie umiem sterować na tej kamerze. I, i dobra, może być taką. I teraz y, traktor, przyczepka i jedziemy po, ja po jajka, tak? Jajka rosną od dzisiaj na drzewach. Ja to umiem się wypowiadać, naprawdę. Jajka rosną na drzewach, na pewno. No dobra, podepnę się pod przy przyczepę, bo to przyczepką nie można nazwać, bo jest ogromne. Dobrze, że mam tak blisko, żeby zawieźć te jabłka, bo y, z tego sadu tam jest niedaleko właśnie do tego sklepiku, gdzie jest, gdzie są te, gdzie sprzedawałam jajka. No to właśnie w tym samym sklepiku sobie sprzedaję y, jabłka.
No więc nie jest to jakoś daleko, jest to na pewno dużo, dużo bliżej niż jak się jedzie do yy, skupu yy, tych, jak to się nazywa? Skupu pszenicy, tam żyta i jęczmienia. No tu, tutaj, żeby sprzedać jabłka, jest bliżej, a jabłka też są bardzo, bardzo mocno opłacalne. Sypie się. Wiadomo, że tego naraz nie zabiorę. To chyba trzeba będzie przewieźć tak na dwa razy, czy na trzy? Nie, no na trzy to już raczej nie. Wydaje mi się, że na dwa razy będę musiała to przewieźć i tyle. Ale nie wiem, to się jeszcze okaże tak naprawdę. Bo ostatnio jak przewoziłam pierwszy raz, no to yy, było to tak, że yy, na samym początku przewoziłam autem, bo ja nie wiedziałam, że tam jest aż tak dużo tych jabłek, a chciałam w ogóle przetestować, jak wygląda przewożenie tego. No i yy, nie wiem, czy... Chociaż nie, no mi się wydaje, że na dwa razy przewo- przewiozę to. Jak na razie mi się też nie opłaca jeszcze kupywać nowej, yy, jak to się nazywa, nowej przyczepy, tej, tej takiej dużej, co tam naraz da się załadować wszystkie jabłka. No ale to bym chyba potrzebowała już szybszy traktor, bo ten się zatrzymuje na siedemnastu na godzinę, czy tam na szesnastu przy takiej przyczepie, a co dopiero będzie się zatrzymywał przy przyczepie, która jest chyba dwa razy większa, no bo pomieści wszystkie jabłka, no to tak, przynajmniej jest dwa razy większa musi być. siedemnaście przecinek, tak, siedemnaście, siedemnaście tysięcy, czy ja tu nie podjadę? Co jest? siedemnaście tysięcy przecinek sześćset trzydzieści siedem funtów. Nie wiem, ile to jest. Nie wiem, jak działa tu przeliczanie tak dokładnie, że jak zamienić te funty na kilogramy, czy te funty to są kilogramy? Nie wiem, nie znam się po prostu. Ty, to stąd można tak szybko dojechać do yy, C P N-u? Hm. W sumie nie pomyślałam, a cały czas go widzę. Trochę, trochę głupie to z mojej strony. Bo nigdy go nie, nie no. Wiem, że on tu jest, ale cały czas o nim zapominam, bo naprawdę jest blisko jednak do niego. No trudno. A tu co to jest? Co to jest? Kozy tu można mieć? Chyba tak. Nie wiem, zaraz zobaczę. I teraz pytanie, ile za to dostanę pieniędzy? O, jest już. Zobaczymy, ile pieniędzy. Ile na tym zarobię. O, pokaż się.
O, ho, ho. Lecą pieniądze, dojdę do dwudziestu. Nie doszłam do dwudziestu. No ale prawie siedem tysięcy dostałam za to, to jeszcze drugie siedem tysięcy będzie. No i ciekawe, ile to kosztuje, bo kozy też są fajne do hodowli. A w szczególności podoba mi się to, że oscypki można by było sobie samemu robić, no bo oscypki się robi, z tego co wiem, to z koziego mleka. Chociaż nie wiem, nie jestem pewna. A tu co to jest? A nie, tu można po prostu podjechać też. Czy walne? Nie walne. No i git. Tylko muszę wycofać, bo nie będę podjeżdżać pod tą górkę z powrotem, bo to będzie bez sensu. Trochę koło zrobiłam w tym momencie. No ale dobra to. Dobrze, że zatankowałam ostatnio traktor. No bo tak sobie myślę, no przecież kończy mi się y, paliwo, a zanim ja jeszcze dojadę tutaj do tego C P N-a, y, zanim, no właśnie, zanim w ogóle dojadę, to y, może mi się paliwo już skończyć. A miałam tylko dziesięć. dziesięć gal. Co tak rzuca? Coś nie tak jest? Ty. Co jest? Rzuca mną. Już chyba, już chyba mną nie rzuca. No. Nie wiem, co tam taka dziurawa droga nagle się zrobiła. Nie jest przecież dziurawa. Chociaż nie wiem, bo to też nie jest jeszcze... Znaczy, no nie jest jeszcze i nigdy nie będzie taką pełnoprawną wersją, z tego co wiem. Więc nie ma co się czepiać. To nie jest Farming Simulator, który jest je-, już mega rozbudowany. I ktoś tam się mnie raz pytał, czy nagram Farming Simulator. Tak, nagram. Tylko najpierw muszę, wiadomo, kupić tą grę. I po drugie będę ją nagrywać nie na komputerze, tylko na konsoli. No i kurczę, dwa razy muszę przewieźć. Lipa, lipa. No ale dobra tam. No i wracając do tego, co mówiłam, to jak będę już nagrywać Pure fa- Farming Simulator, to będę nagrywać po prostu na konsoli. I nie wiem, kiedy to się zdarzy, nie wiem, czy będę na przykład, nie, nie wiem, w tym roku może kupię, może w następnym, a może za dwa lata dopiero. Nie wiem, to się okaże tak naprawdę, bo no, Farming Simulator do najtańszych gier też się nie zalicza, więc no wiadomo. A po resztą na konsoli, no bo na kompa to bym sobie mogła, wiadomo, skrakować grę i tyle. No i za darmo ją mieć, ale nie mam miejsca na kompie, no i dlatego na konsoli chcę pobrać, no bo na konsoli mam dużo miejsca. A po resztą na konsoli wygodnie się gra, więc nie będzie żadnych problemów.
Zatrzymam się kiedyś na tej górce, jak się zapomnę i się cofnę do tyłu. Ty mnie ludzie tutaj na tej górce by powyprzedzali. Ja sobie jadę traktorem, a to ludzie by obok szli i by mnie wyprzedzali takim normalnym tempem. A co mi tam, pojadę sobie na skróty. Szybciej dojadę i rozpędzamy się. I się nie rozbiłam na szczęście. Ciekawe, ile teraz będzie pieniędzy. Nie, no tyle samo, bo przecież mam tak samo załadowane. I jeszcze raz będę musiała pojechać. Tylko że yy, teraz będzie mniej. Albo mi się... Nie no, no bo wzięłam już... No wzięłam już większość tych jabłek i mi się wydaje, że teraz mniejsza dużo część yy, będzie do zebrania. Myślę, że tym razem pojadę zamiast tędy, gdzie podjeżdżam pod tą ogromną górkę, to myślę, że sobie pojadę tędy, którędy wracam. Nie wiem, czy nie będzie szybciej, może będzie wolniej. To po prostu zobaczę teraz w tym momencie. I tak jak myślałam, będzie mniej. Mi to tak szczerze te jabłka bardziej przypominają jakąś cebulę czy coś takiego niż jabłka. No takie jakieś mało czerwone są, nie wiem. Ja jak na samym starcie je zobaczyłam w tym przyczepie, to sobie pomyślałam, cebulę mi dali zamiast jabłek? Kiedy cebula rośnie na, rośnie na drzewach? No nie wiem, coś mi tu nie pasuje. Coś tu jest nie tak, błędy w Matrixie normalnie. Wjadę? Nie, dobra, odsunąć trochę. Myślałam, że wjadę w tamtą, tą, yy, Boże, jak to się nazywa? Ta maszyna, gdzie się wlewa wodę. Si- silos to się nazywa chyba ta. No ja tam chyba już nic nie mam. Hmm, a może coś tam jeszcze jest? Nie wiem. Nie, wydaje mi się, że wszystko już zebrałam, bo w ostatnim czasie nie przechowuję tego tam w środku, tylko po prostu yy, od razu zawożę. Chociaż wiadomo, jak będę miała dla przykładu takie ogromne pole jak tu, no to wiadomo, że ja będę zbierać, yy, dawać tą pszenicę do silosu, a nie od razu jechać tam ciul wie gdzie, jak daleko, żeby przewieźć yy, trochę pszenicy. No i wtedy sobie kupię też na pewno większą przyczepę. No ale to będzie dopiero później, no bo wiadomo, teraz to dopiero się zaczynam rozwijać tak naprawdę. I sprzedajemy. I zobaczmy, ile będzie kasy. Dojdzie do dwudziestu ośmiu tysięcy? Doszło. Tylko jak zwykle nie przebiło tej jednej sumy. Stówki mi tylko brakuje, żeby przebić piękną oto sumę. Mam plan, co teraz zrobimy. Teraz po prostu zrobimy oprysk, no bo przecież jabłka muszą być znowu spryskane. Mi tam jeszcze w opryskiwaczu został, zostało, więc nie muszę jeszcze kupywać i muszę się cofnąć. Chociaż nie, mogę w sumie tak stanąć. Będzie też dobrze. Teraz sobie do tego podjadę i Co prawda nie wjechałam w ten, w opryskiwacz, ale już traktorem w płot tak. Okej, można się podpiąć. I jedziemy opryskiwać. No bo trzeba je opryskać, bo z tego co wiem, to za każdym razem jak się zbierze jabłka, to oprysk całkowicie spada do zera. Tak jak ja byłam na Mazurach, to tam było tak, że jakby jak jechaliśmy tam przez Mazury, no to tak o, było tam parę domów, jakaś wioska. No i później sobie jedziemy dalej. No i yy, i przez pięćset, no dobra, przepraszam, trochę za duża liczba, no tak przez sto kilometrów sam las. No dosłownie, tam las, las, las i tylko las. Dosłownie. No tam po prostu <laughs> cały czas jest las. No po prostu jak jedziesz, to tylko co jakiś czas są jakieś tam wioski lub domy. Co jest ciekawe, to domy są daleko od siebie odstawione, tak jak na Kaszubach. Tak, to chyba Kaszuby się nazywało. To Kaszuby to jest takie teren Polski, w których jest taki język dziwny. Kaszubski się chyba nazywa. No i tam na przykład domy są oddalone nie tak jak na przykład na Dolnym Śląsku, że dom na domie, żadnych polan, no i wszędzie zabudowa, a na Kaszubach to i na Mazurach to w ogóle totalnie rozpierdziel, bo tam to jedziesz i co chwilę lasy i wioski to ledwo co widać, bo tak mało ich jest. Na Kaszubach po prostu domy są w dalekich odstępach. Czemu mi się tak gra baguje? Halo? Halo? Nie lubię, jak mi się tak gra baguje. To jest znak, że czas zrobić zapis. Okej, zapis, zapis już jest. Jak mi wywali grę, to nic się nie stanie. Dobra, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Przepraszam, że tak mało dzisiaj zrobiliśmy. Żadnej orki ani nic na polu, ale nie mam dzisiaj czasu. Chcę szybko po prostu nagrać odcinek i go zmontować. Bo teraz nagrywam sobie trochę na zapas odcinków, żeby nie musieć codziennie albo co dwa dni nagrywać. Więc dziękuję za obejrzenie, życzę miłego dnia lub wieczora i cześć.
Z lewa do prawa, tak wygląda zabawa. Z lewej do prawej, w górę ręce i razem. Z lewa do prawa, tak wygląda zabawa. Z lewej do prawej, w górę ręce i razem. Zróbmy wiatr, zróbmy tak, żeby słyszał cały świat o tym, że odpalam ląd. Na koncercie już las rąk, mamy moc i układy z dobrą melodią jak Shaggy. Bez twojej pomocy nie damy sami rady, podnieś ręce w górę. Ręce.